Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże. Młodemu Bóg, On jest moim cieniem. Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże. Czułem Bóg, On jest moim cieniem. Czułem Bóg, czułem Bóg, czułem Bóg, mój Bóg, Alleluja. Czułem Bóg, czułem Bóg, czułem Bóg, mój Bóg.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jak tam Łuków żyje? Dobrze, słuchajcie, ruszamy na pątniczy szlak. Maryja jest z nami. Bardzo cieszę się, że tak licznie wyruszamy dzisiaj w wędrówkę. Sercem, duchem jestem z wami. Idźcie mężnie, nieście te wszystkie intencje, które nosicie w waszych sercach, te, które są naszą wspólną sprawą. Módlcie się w intencjach naszej Ojczyzny, Kościoła, Ojca Świętego, o nowe powołania. Niech te wszystkie intencje będą złożone przez Maryję Panu Bogu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jest pasterzem moim, moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Uwaga, uwaga, uwaga!
Panie, jesteś fundamentem, nie musimy się bać. Gdy nadejdą burze, my będziemy trwać, bo Ty zbawiłeś nas, bo Ty zbawiłeś nas. Tylko Ty, Panie, jesteś fundamentem, nie musimy się bać. Gdy nadejdą burze, my będziemy trwać, bo Ty zbawiłeś nas, bo Ty zbawiłeś nas. Panie, Panie, my Twoje dzieci, zebrane w imieniu Twym, jedno serce i cel nas gromadzi, by wielbić Cię i śpiewać hymn. Panie, my Twoje dzieci, zebrane w imieniu Twym.
Boża miłość, jak rzeka, Boża miłość, jak rzeka, Boża miłość, wypełnia duszę mą. Boża miłość, jak rzeka, Boża miłość, jak rzeka, Boża miłość, wypełnia duszę mą.